Cześć, dzisiaj zapraszam Was na unboxing Xperii XA. Samo pudełko jest takie jak w poprzednich wersjach Zetek, czyli takie tekturowe, troszeczkę rozlazłe. Już się cieszyłem, kiedy Mateusz odpakowywał Xperię X i było to po takie kartonowe, sztywniejsze pudełko, mniejsze. Natomiast widać, że tutaj jest budżetowo. Na froncie oczywiście Xperia X, czyli cała seria telefonów. Tutaj mamy napis XA. Z prawej i z lewej strony nic nie ma. Tutaj standardowe rzeczy, czyli specyfikacja, jeśli chodzi o model, kolor oraz e-mail. Od razu widać, że jest tylko jeden numer e-mail, więc nie mamy wersji z Dual SIM. Oraz na odwrocie mamy informację o tym, że mamy 13-megapikselowy aparat, autofokus, 8 megapikseli z przodu, 5 cali ekran, 64-bitowy procesor i tutaj jest jednostka Helio P10. Bateria do 2 dni, 2300 mAh, 16 GB wbudowanej pamięci plus micro SD. Do tego oczywiście Wi-Fi, Bluetooth, NFC i system Android. Jeśli chodzi o samo pudełko, to jest na tyle, więc przejdźmy sobie do samego unboxingu. I jak widzimy, naszym oczom ukazuje się Xperia XA w kolorze czarnym, bardzo ładny. Zaraz sobie zobaczymy dokładniej ten telefon. Dalej w pudełku mamy kabel USB, ładowarkę 1,5 ampera, a także wszystkie papierki, Startup Guide oraz informacje o bezpieczeństwie, czyli nic ciekawego. Jeśli chodzi o sam telefon, wyjmijmy sobie go z folii. Powiem tak, jest tu naklejona folia, która zabezpiecza ekran, ale nie w całości, dlatego że jest on troszeczkę zakrzywiony. Wygląda to fenomenalnie, jeśli chodzi o ten brak ramek, to się bardzo podoba. Tutaj mamy niestety chyba plastikową. Tak, to jest plastikowa ramka. Nie mamy czytnika linii papilarnych, widać, że to jest budżetowiec. No także wygląda to trochę średnio, jeśli chodzi na pierwszy rzut oka. Natomiast zobaczymy, jak wypadnie w testach. Dziękuję Wam za oglądanie tego unboxingu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a także jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i zapraszam do dyskusji w komentarzach, jeśli macie do nas jakieś pytania, co chcecie, żebyśmy też umieścili w recenzji, czy też w pierwszych wrażeniach, śmiało piszcie. Czołem!